No otwórz, otwórz. Siemano! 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 O!
No bo nie żyją wszyscy, zabiliście każdego.
Mi się wydaje, że po prostu oni są duchami i dlatego nie żyją.
Dobra! Albo nam dajecie skarby, albo wam zabiorę balls.
Jezu, ty nie wyglądasz poważnie z tym bebechem na wierzchu. W końcu cię zabiję. No nie, co ty kupiłeś?
Nie wiem, no.
Oho.
Miki, ta, stój tak, stój tak.
Co?
No strzelali tu!
No jak tutaj?
No tu, chłopie, słyszałem.
Ty jesteś chory, człowieku, nie ma...
Klipuję.
Okej.
Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo! O Jezus Maria, nie! Strzelaj, Segador!
Czemu Co?
Strzelaj!
Czy to jest galeon?
Tak! Pomóż mi!
Nikogo tam nie ma.
Zaraz będzie, pa. 3, 2, złaź ze mnie.
No idzie, no! <laughs> Czemu nie patrzyłeś?
Masz za swoje. Masz za swoje, patera. Patera, pa jeszcze jeden tu jest.
Co, już jesteś w produkcji Momenty Daliggowski, kiedy Daliggowski nie nagrywa.
Nie.
Wiesz, że będziesz robił.
Będę, ale jeszcze chcę zebrać parę śmiesznych klipów. Dlatego bądź śmieszny częściej. <laughs>
Wiesz co? <laughs>
Co?
Gówno. <laughs>
<laughs> Jest plecak poziom 3 jak coś.
Ja mam placek poziom 3.
Dobrze.
Kapi też może picie?
Posiadam, nie potrzebuję.
A, koktajl Mołotowa znalazłem.
Wypij go.
Ale ty możesz się napić, jak chcesz.
Nie. Nie mam ochoty, nie jestem spragniony obecnie.
Ale czy możesz mówić normalnie, człowieku?
Nie.
Dobra, chory na głowę jesteś.
Można to zjeść? Ej, weź to połóż, to moje teraz. Siema, bierzemy cię do Brazylii, mordo. To się dusi. To się nie
Widzi mnie. Nie wiem jak. On otwierasz to? Otwieraj! Szybciej! Dawaj, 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 dawaj! Nie ma mnie! Jak to się...
Nie wytrzymam.
Patrz, pokażę ci.
Dobra, wystrzelimy psa.
Strzeliłem psa.
Zajebiście! Ja chcę z nim! Wysadz mnie!
To wejdź do armaty.
Wszedłem! O cię chu... Chłopaki! Morze się robi czarne.
I róg.
Nie, to są jakieś syreny! Weźcie mnie stąd! Chłopaki!
Weź się wystrzel do niego.
Nie! Chcę mnie zabić! Nie, chłopaki, pomóżcie mi! Zabij!
Płynę. Lecę.
Dalik?
Co?
Harpun.
A, zapomniałem o tobie.
Kurwa je...
No jeszcze ja i róg.
Harpun!
Dobra, spadamy stąd.
Uciekamy.
Żagle w dół.
Ty kurwa Inowrocławka, wracaj tutaj i weź ten harpun!
Żagle w dół, żagle w dół.
Harpun! Harpun! Harpun!
Dasz radę?
Tak, tak.
Oli. A, za boksami.
Gdzie? Za boksami?
Za tymi czerwonymi, no. Po lewej. Nie tej lewej. Tej drugiej lewej. <laughs> Dawaj. Ace będzie. Jest ace! Ja cię chycę, wiesz.
A ja chcę zaparkować, bo tu najłatwiej będzie ładować, bo już nieraz na tym skarbcu robiłem to. I najlepiej z tej strony zaparkować. Kurde! Przed nami, przed nami, przed nami, przed nami, z prawej, z prawej, z prawej, z prawej.
Przed nami. Joj.
Z prawej, z prawej, z prawej, z prawej.
Ja nie wiem, czy ja mam tyle kul. Ja nie wiem, czy ja mam tyle kul. Ja nie wiem, czy ja mam tyle kul.
Bogu, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Nie mam kul.
Z lewej, z lewej.
Trafiłem? Trafiłem, dobra.
Najlepszy jesteś. Przed nami, przed nami, przed nami, przed nami.
<laughs> Ale jak bardzo przed nami.
Z prawej, z prawej, z prawej, z prawej.
Nie wiem, mam deskę w ręce.
O nie! O nie! Lepszy. Opa. Movement.
<laughs> To chyba tak.
<laughs> Chyba tak to nie działa.
A ja mogę zjeść kulę?
O kurde, <laughs> zobacz, koledzy.
Ju.
Bo.
O. Ten, co przepływa sobie casual.
O.
<laughs>
Nie wierzę. Człowieku, ten pokój, ja tak pokazałem na tej gazecie.
O!
Tak, czekaj.
Eksa potrzebuję, tak? Ej, tu drugi jest, obkrętkę zrobię na prawo.
Gdzie?
Na prawo. Nie słyszysz?
Jest ich więcej. Czy on może zginąć?
Zabijesz go?
Jeszcze jeden. Nie zabiję go. Nie, mamo, pomóż mi, zabij go!
<laughs> Gdzie on jest?
Zabiłem go, ja pierdolę. Nie miałem mamo już.
Sklipuj to ktoś.
Ten taki zamek na wodzie. Tam jest lód i musimy tam zabijać duchy, aż w końcu zrespi się.
Dobra, kurwy, przygotujcie się na nas.
Ty pamiętaj, żeby klipować to.
O!
Dawaj jedzenie.
Co ty zrobiłeś?
Mam, po jaki miecz mam?
A, ten, a ja mam taki.
Dobra, mordo, mordo, albo mi dasz jedzenie, albo on nie przeżyje. O!
<laughs>
On chyba umarł.
Nie.
Co ty gadasz?
Chyba już wiem, jak się umiera, wiecie?
Tego się nie da otworzyć. To mi daj ten klucz.
Ty może to się, może później to da się otworzyć, jak zabijemy.
Bo może to nie tutaj jest, bo to może jakaś inna twierdza. W ogóle innego koloru jest.
No jakaś taka bardziej zielona.
Dobra, otwierajcie to, inaczej się włamiemy.
Ile bije? Pogięło ich. GG.
Strzela ktoś.
Tak GG, chłopie.
<laughs> Dlaczego?
Co ci się stało?
Nie zrozumiesz. Ustawiłeś tą książkę? Ustaw książkę gdzieś. Na podłodze nawet. Z czego się śmiejesz? No połóż ją na podłodze. Dobrze.
O nie, nie przejdę.
Kurde, strzelają, pomóż, Sygador, nie! Nie mogę się ruszyć, kurde. Sygador. Kurde, strzelają.
O, mam muzykę.
Kurde, ja nie mam. Za tobą!
Nie.
Zabij go, nie!
Co to jest? Nie macie w domu.
Bo jestem na polu. Ale... O!
Mając to wszystko na ziemi, musimy teraz popchnąć nasz garnek tam. Return to monkey.
Monkey. O nie, znowu.
Chodź tu robimy randusta, chodź, masz.
Melony?
Zabiłeś go!
Jesteśmy najlepsi. On nie wie, co się stało.
O.
<laughs>
Co to było?
Nie pytaj. Zabiłem kogoś? To jest ostatni typ, ostatni typ.
Tutaj jest kapi, tutaj jest, tutaj, tutaj, tutaj. No tutaj jest.
Dostał?
Za kamieniem jest kapi, Nate, Nate, Nate.
Nie mam najda. Jestem za daleko.
Ja się zginę.
Zabiłem go.
Nie rzucisz tego najda, nie rób tak. Widzę tego najda w ręce w cieniu. Widzę go w cieniu, nie rób tego.
Pato. Imagine. O! Jezus Maria Chryste, Panie. Jeden leży.
Mało ma, zabij go na sajdzie, dobrze.
Drugi leży.
Tutaj jest jeszcze jeden po mojej prawej.
Jeszcze jeden.
Pogers. Pogers!
O!
Jo!
<laughs> Dobrze, dobrze. Co? Ty to zrobiłeś bez kitu? Klipuję, to ty jesteś najlepszy. <laughs> To jest moja ulubiona miejscówka na tej mapie. <laughs> Jak ty wyglądasz śmiesznie. <laughs> Gdzie on jest? Gdzie on idzie? Do mnie idzie?
Nie wiem, na shifcie chodzi, patrzy po ścianę.
Kurde.
Jo! Tam był tylko jeden.
Ja się odwróciłem.
<laughs> On też się odwrócił.
<laughs> Ja się odwróciłem od mojego fake flasha.
Rzucimy teraz nożem gdzieś. Trafiłem w niego, kurwa!
<laughs> Czekaj. Get over here. <laughs>
Co ty zrobisz?
Pewnie słyszysz moje O! Jezus Maria! Jezu Chryste!
Ja pierdolę.
Ja się wystraszyłem! Czemu mnie to tak rozbawiło? Chłopie, oni, chłopaki.
Tun, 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 tun. Tururun.
Tururum.
Pom, pom. Pom, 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 pom. Po, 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 po. A!
Patrz, patrz, patrz.
Eo! Nie! Dlaczego?
Myślałam, że trafisz w tą wodę.
No ja nie spodziewałem się, mogłeś ostrzec. Mam 99 pancerza przez ciebie. Muszę... <laughs> Cześć. <laughs> Let's go!
Ja chyba w to nie gram. On instalowuje.
O, ale mnie... Chłopie, ale mnie cofnęło!
Mnie też cofnęło.
A ja byłem tu, tu gdzie ja teraz stoję, cofnęło mnie tam, gdzie byłem, chłopie, 6 minut temu.
Patrz, Scav House. Scav House, słyszysz?
Widzę.
Cofnęło!
Co ty robisz? <laughs> Jak cię teleportuję. Co? Gdzie ja jestem? <laughs> Czemu ja tu nagle jestem?
<laughs> Kampi się w Scav House chyba. Cofnął!
Przeszedłeś przez ścianę Scav House'u! Pa, zaraz mnie... Cofnęło mnie na zewnątrz!
Scav!
Ta, to zabij go. Zanim pocisk doleci, to cofnie się 6 razy.
Zabiję go.
Leży, nice.
O dziwo.
Nagle wstaje <laughs> ten scav. I pocisk wraca do twojej broni.
Nie zdziwiłbym się.
Jo.
Nie klipujesz cofnięcie.
No co?
Nie bij mnie, błagam.
Przybieżeli do Betlejem pasterze. Jerek, będziemy się bić zaraz.
Co z czym?
Patrz, przed nami jest słup szkieletów.
Ze slupem.
O kur... Przed nami jest statek.
No zazwyczaj tak jest.
Dobra mordy, chodźcie tu do nas, nie boimy się was. Chodźcie tu do nas, wyjebane pizdy. O chuj!
<laughs> Spaca burtę.
Segador, łapaj mnie, nie zdążymy.
Dobra, jak chcesz, mogę ci dać fajną czaszkę, masz.
Ale fiow. Szekspir pod tytułem Twoja stara.